Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek serii Bitwy Online w Total War Warhammer 2. Jeszcze taka krótka informacja w sprawie piątkowego turnieju, mianowicie padło pytanie o to, czy ten Lord Wampirów, Nekrarchów, Von Carsteinów i tak dalej, czy to są bohaterowie, znaczy lordowie imienni, czy nie. No i postanowiłem ostatecznie, że tak, jeżeli chodzi o wampiry, to ci ten lord, każdy jakby, chyba, czekajcie, jeszcze zerknę. Każdy lord, który ma w nazwie Lord Wampirów jakiś tam, to jest tak jakby lordem no, nieimiennym, więc można go wziąć. Tylko tak jakby ta nazwa własna tutaj w tym tytule tegoż lorda to jest jakby określenie, nie wiem, do jakiejś grupy, do której przynależy, czy tam, no nie wiem, nie znam lore aż tak dobrze. Tak samo Lord Wampirów Strigoi, on także jest bezimienny. Ten król guli Strigoi, on jest lordem imiennym, więc tak to wygląda. W sumie to daje no wampirom spore pole do popisu tak czy inaczej, jeżeli chodzi o lordów. Oni chyba mają najlepszą sytuację w porównaniu do takiej Norski, która no w tym wypadku będzie miała tylko jednego lorda do wyboru, czyli przywódcę grasantów. No to wampiry mają no ogromne pole do popisu, więc no zastanawiałem się, czy tego nie ograniczyć przypadkiem, żeby wampiry też miały jakieś ograniczenie, są i tak mocną frakcją, ale ostatecznie nie. No są to jakby nie było lordowie bezimienni, tylko po prostu ta nazwa własna jakby no określa ich przynależność do określonej, nie wiem, grupy wampirów, czy jakkolwiek to zwać. Czyli Lord Wampirów Krwawego Smoka, Lord Wampirów Strigoi, Lord Wampirów Nekrarchów, Lord Wampirów Von Carsteinów, Lord Wampirów Lammi, to są lordowie, których możecie wybierać. I tyle. No i zwykły Lord Wampirów oczywiście też, mistrz nekromancji również. I tyle. Jest już aktualnie zapisanych około 10 osób, czyli no jakieś 6 miejsc jeszcze zostało. Także no piszcie, jeżeli macie ochotę się zapisać. I tyle. I no, żeby jakoś nie przedłużać, to stwierdziłem, że pokażę wam jakieś powtórki, tylko no właśnie najgorsze jest to, że ja nie wiem, które powtórki były. Nie mam ich jakoś dużo, powiem szczerze. Autosave, no to była... Nie wiem, czy Krieger to nie jest przypadkiem jakiś pros, ale no to, co zrobił w tej bitwie, to no ustawił się w ogóle w rogu mapy i kampił tam dłuższy czas. Ja poszedłem AFK, wróciłem, to on jeszcze do mnie szedł, a właściwie dopiero zaczynał iść. Dobra, rzeź. Czy to było? Czy ta bitwa już była? Norska kontra Wysokie Elfy. Dobra, zobaczmy sobie to w takim razie. No mało mam tych powtórek, trzeba będzie coś zacząć zapisywać trochę.
Kwestia tego w przypadku Norski przeciwko wysokim elfom jest taka, że no zmieniły się koszty jednostek, przede wszystkim tych felernych mamutów. One są teraz o 100 droższe i o ile bierzemy wilcze skóry opancerzone, które są o 50 tańsze, no to jednak ta podrożona jednostka jakoś nam się balansuje z tymi tańszymi wilczymi skórami. Rzecz w tym, że w tym buildzie na wysokie elfy, który ja tutaj mam i który no stosunkowo często używam, w tym buildzie nie ma w ogóle wilczych skór, dlatego no tak jakby no mamy ogólnie armię mieliśmy 200 punktów droższą. Dobra. Tak wygląda sytuacja. Okej, no na pierwszej linii zwykli grasanci. Rzecz w tym, że jeden z tych oddziałów w poprzednim, tak jakby poprzednim patchu, to był oddział z Regiments of Renown, czyli ci tacy troszkę lepsi grasanci. Spowolnimy trochę. Dlatego no musiałem ostatecznie ten lepszy oddział wywalić i wrzucić po prostu zwykły oddział. Zwykły kosztuje 400, ten lepszy kosztował 650 bodajże, więc no jeszcze 50 punktów było na to, żeby troszeczkę podbuffować te zwykłe oddziały. Także to nie jest jakiś, no jak to mawiają Angole, such a big deal, bo no cóż, 200 punktów nie robi wielkiej różnicy. Wywaliłem oddział rorowy, pobafowałem trochę te zwykłe i tyle. Oczywiście dwa wspomniane felerne mamuty, na plerach dwa oddziały wojowników Fimirów z wielką bronią. Dowodzi Wulfryk Wędrowiec na rydwanie dla odmiany. Na samym środku mag z magią śmierci, on jest bodajże na koniu. I tak, jeszcze na skrzydle taka formacja cała, czyli dwa oddziały norskańskich wilków lodowych oraz dzika mantykora. Tymczasem przeciwnik wystawił się, no troszkę kawalerii po jego stronie jest, aczkolwiek no dosyć lekkiej. Jeźdźcy z Elerionu razy 2, no i z drugiej strony mamy srebrne hełmy, także razy 2. Srebrne hełmy są chyba troszeczkę lepsze niż jeźdźcy z Elerionu. Jeżeli chodzi o pierwszą linię, to tutaj sytuacja bardziej elitarna. Trzon armii to oczywiście białe lwy z... no białe lwy. <coughs> Przepraszam. Na skrzydłach włócznicy, no i z tyłu mamy jeszcze jeden oddział mistrzów miecza Hoeta. I tu widzę jeszcze jeden oddział kawalerii, srebrne hełmy. Dużo jazdy, naprawdę dużo jazdy. Mistrz wiedzy... <clears throat> Przepraszam, mistrz wiedzy Hoeta dowodzi całym przedsięwzięciem, pijawka dusz oraz regeneracja, to czary, które posiada. No i Tyrion schowany gdzieś w lesie, troszkę... <coughs> Kurde, muszę łyknąć herbaty, wybaczcie. Oj, herbata jeszcze wrząca, coś mi... <coughs> Dobra, nieważne. W każdym razie już pierwsze linie ruszają w swoją stronę. Oczywiście mamuty agresywnie idą w kierunku białych lwów, bo białych lwów się nie obawiają. One nie mają żadnego super przebicia pancerza, super bonusów do dużych jednostek. Jedyne co się boją włóczników, dlatego trzeba zrobić tak, żeby mamuty poszły na białe lwy. Widzicie zresztą tą skuteczność. Tutaj jeszcze wejdzie szarża na ten nieco poszatkowany oddział białych lwów mojej piechoty. No i chodzi o to, żeby zająć piechotą włócznie. No tutaj oczywiście niefortunnie mamut się władował do walki z włóczniami. Trzeba go będzie za chwilę stąd wycofać. No ale patrzcie na tą rzeźnię, patrzcie na to, jak dosłownie w przeciągu sekundy mamut felerny poradził sobie z białymi lwami.
Tutaj oczywiście całkiem skuteczna szarża. Ja na plecach trzymam wojowników Fimirów oraz, no tak, jeszcze morski kieł wchodzi przy okazji, wojowników Fimirów oraz moje jednostki podjazdowe. Weszła pijawka dusz na Tyriona. No oczywiście on tutaj się skupia na Wulfryku, ale Wulfryk nie z takimi rzeczami sobie radził, co powtarzałem już niejednokrotnie. Udało mi się władować Fimirów na te srebrne hełmy, tam mamut sobie doskonale radzi. Drugie Fimiry oczywiście osłaniają tak jakby ten fragment formacji. Tutaj jeszcze są pieski. Jeden oddział piesków wrzucam oczywiście za Tyrionem. Odmrożenie sprawi, że będzie zdecydowanie wolniejszy, dlatego będzie go można dorwać. Możliwe, że nawet Fimirami, no ale jeżeli nie, to chociażby Wulfryk w niego wiedzie. Tutaj oczywiście ta przewaga kawalerii po stronie nieprzyjaciela jest duża, dlatego no muszę trzymać te Fimiry, żeby tu osłaniać jakoś właśnie piechotę, która no jest stosunkowo słaba, dlatego no wjazd na plecy mógłby być naprawdę bardzo groźny. Patrzcie na mamuty, radzą sobie doskonale, full HP, włócznie już praktycznie wybite do zera, także no będzie przeciwnikowi bardzo często tutaj ciężko cokolwiek podziałać. Jeszcze zionięcie, ale to prawdopodobnie od nieprzyjaciela, no raczej nie inaczej. Tak, to jest Tyrionowy. Wow, to zadało naprawdę imponujący damage. Wulfryk ma problemy, aczkolwiek no Mantykora zlądowała także na Tyrionie, aby ostatecznie próbować go dobić, ale no Wulfryk mimo tych problemów, mimo że jest na rydwanie, czyli no jego zdolności bojowe są nieco ograniczone, to jednak radzi sobie całkiem nieźle. No i tutaj oczywiście już kanapka z jeźdźców z Elerionu. Kanapka Fimiry, jeźdźcy z Elerionu i znowu Fimiry. No Fimiry robią tutaj za bułkę w takim razie, a za mięcho jeźdźcy z Elerionu. Tyrion oczywiście mocno obity, Mantykora cały czas na nim siedzi, pijawka dusz wchodzi na Wulfryka, także no Wulfryk teraz też ma troszeczkę problemy. Jeźdźcy Elerionu wreszcie przepędzeni. Tutaj patrzcie na to, jak naprawdę fajnie sobie radzą norskańskie wilki lodowe z tymi jeźdźcami z Elerionu właśnie. Piechota sobie też radzi, wszystko dzięki pomocy mamutów, które no z kawalerią też mogą coś tam nawet powalczyć. No i niestety Wulfryk nie żyje, także sytuacja się troszeczkę skomplikowała, powiem szczerze. Pasek był zdecydowanie na moją korzyść, a tymczasem no naprawdę sporo punktów poleciało w dół, ze względu na to, że Tyrion miał tą swoją nieszczęsną miksturkę leczącą. To jest właśnie największy problem. Kawaleria nieprzyjaciela się zgrupowała bardzo blisko krawędzi. Sporo szczęścia po stronie nieprzyjaciela. Moje wilki też się przegrupowały, ale niestety już zaczynają znowu uciekać. No Mag z magią śmierci. Bohater, który trzyma tak jakby armię w ryzach. Tutaj no jakoś mu trzeba pomóc. Jeden mamut nie ma kompletnie nic do... Chociaż nie, on siedział na mistrzów miecza. Także no sytuacja wcale jeszcze nie jest taka jakby oczywista. Oczywiście mamuty z mistrzami miecza powinny sobie poradzić. Tutaj całkiem skutecznie szarżuje felerny mamut w Tyriona. Oczywiście próbuje cały czas unikać walki czarownikiem z magią śmierci, aczkolwiek no może to się okazać stosunkowo trudne. Teraz oczywiście zmieniłem zdanie, bo stwierdziłem, że z pomocą mamuta możliwe, że uda się tego Tyriona pokonać. W tym blobie Fimiry i Mantykora radzą sobie też nie najgorzej. Aczkolwiek no już jeden oddział Fimirów pół HP, morale niskie, Mantykora podobnie, Mag zaczyna uciekać, także no sytuacja wcale nie jest taka kolorowa, jakby się mogło wydawać. Problem w tym, że przeciwnik zapomniał oczywiście o tej kawalerii, która stoi tutaj zblobowana, a na pewno bardzo by się przydała. No z Fimirami może by sobie jakoś super nie poradziła.
Ale teraz Mantykora ściga w tym momencie Tyriona, a Tyrion tymczasem ściga uciekającego maga z magią śmierci. Fimiry oczywiście z pomocą mamuta sobie poradziły. Tutaj drugi mamut walczy z mistrzami miecza Hoeta i powinien sobie nawet poradzić. No cóż, jest no całkiem sporo punktów droższy. No i problem w tym, że teraz ta kawaleria może się okazać bardzo przydatna, nawet bardziej przydatna niż w tym miejscu, bo Tyrion potrzebuje w tym momencie pomocy. Bardzo by się przydało <laughs> to wsparcie, bo z Mantykorą może sobie nie poradzić, a istotne jest też, aby pozbyć się oczywiście tego maga i przy okazji nie stracić własnego lorda. No cóż, z piechotą zasadniczo sobie moje oddziały poradziły, zostali jeszcze mistrzowie miecza, ale oni za długo nie przetrwają. No pasek po raz kolejny zdecydowanie przechodzi na moją korzyść. Problem w tym, że przeciwnik po raz kolejny zapomniał o tej kawalerii. Ona powinna ścigać Tyriona. Tutaj już nie ma czego ratować. Zostały oczywiście jeszcze Fimiry, ale było ich na tyle niewiele. Ajajaj, no mag ostatecznie zginął, aczkolwiek no Tyrion też nie ma łatwo, szczególnie jeżeli go dorwą norskańskie ogary, które mają odmrożenie, oczywiście odmrożenie. Nie, nie siadło. No i niestety Tyrion raczej nie zdoła wymknąć się z tej niezwykle trudnej dla siebie sytuacji. On oczywiście jest twardym wojownikiem. Widzieliśmy to no chociażby podczas ostatniego meczu FFA, który podesłał Rancor, kiedy Tyrion naprawdę tam napsuł krwi armii nieprzyjaciela. No ale cóż, w tym momencie ostatecznie udało mi się zwyciężyć. No cóż, build jak widzicie w dalszym ciągu działa. Oczywiście te wysokie elfy to pewnie, znaczy tak, za dużo białych lwów moim zdaniem, szczególnie z Regiments of Renown jeden oddział, Mistrzowie Miecza, totalne przeinwestowanie. Norska nie ma takich oddziałów, które byłyby w stanie jakoś szczególnie zagrozić. Znaczy nie, no dobra, Grasandzi czempioni z białymi lwami prawdopodobnie coś tam by powalczyli. No ale myślę, że sytuacja byłaby wyrównana, mimo że czempioni są dużo, dużo drożsi, dlatego no branie czempionów przeciwko wysokim elfom to raczej błąd. Więc raczej ciężko się tego spodziewać. A tymczasem mamuty to jest w dalszym ciągu fajny wybór, mimo że są droższe. Widzieliście, jak sobie świetnie poradziły z mistrzami miecza, jak sobie świetnie poradziły z białymi lwami. Także mamuty to w dalszym ciągu dobry wybór. Oczywiście Fimiry miały chronić tyły, one od tego są. Mamuty idą do przodu razem ze śmieciową piechotą, tymczasem Fimiry bronią tyłów. Chyba że pojawi się jakiś smok, to oczywiście możemy łapać smoka. Norskańskie wilki lodowe spisały się znakomicie, walczyły stosunkowo długo z kawalerią, a kiedy nie walczyły z kawalerią, to dopadły Tyriona i odmrożeniem sprawiły, że nie mógł się wycofać. Wulfryk troszeczkę się władował, to na pewno problem. Jeszcze ewentualnie będę rozważał, czy nie lepiej byłoby Wulfryka z Rydwanu przerzucić na konia. To może będzie lepsze rozwiązanie. Czekajcie, zobaczymy, jaka jest prędkość Wulfryka na kuniu Norska.
Wulfryk. Na koniu prędkość 78, na rydwanie dokładnie taka sama, czyli to nie jest problem. Rzecz w tym, że na rydwanie tak, atak w zwarciu mniejszy, obrona w zwarciu dużo mniejsza i siła broni też. No, czyli no, jego potencjał się znacznie zmniejsza. No oczywiście co jest plusem, to to, że premia do szarży znacznie większa, więcej troszeczkę HP i trochę pancerza. Plus no może właśnie fajne szarże wykonywać ten Wulfryk, ale zastanawiam się, czy na koniu nie będzie lepszym rozwiązaniem jednak. No będzie, przepraszam, o te 250 punktów tańszy i ewentualnie wtedy właśnie można, no tylko że wtedy nie będzie miał takiej masy, ale no powalczy dłużej w zwarciu, ewentualnie można mu wtedy wrzucić ten przedmiot. Siła broni plus 211, plus 75, to jest naprawdę dobry item. Także może właśnie zmiana tego Wulfryka, przerzucenie go z rydwana na konia i wrzucenie mu tej właśnie siły broni, może to będzie akurat dobre rozwiązanie. Trzeba się jeszcze nad tym chwilę będzie zastanowić. No nic. Dobra, czy ja mam jeszcze jakąś powtórkę dla was? To chyba było, to Vindictive Glare sprawdzaliśmy. Norska na Skavenów była. Rzeź krasnoludów. Dobra, zobaczmy, jak wyglądała rzeź krasnoludów. Ok, a już pamiętam. Oj, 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 to bardzo nieprzyjemna bitwa. No tak, to bardzo nieprzyjemna bitwa. Ogólnie no, ten build, który widzicie tutaj po mojej stronie, to jest taki build, który na Krasnale powinien zasadniczo działać. Więc no, Grimgor to może nie jest do końca najlepszy wybór, ale tak czy inaczej, myślę, że na Krasnale nie jest najgorszym rozwiązaniem. Szczególnie, że dostał to plus 400 HP, aczkolwiek no u Krasnali też wszyscy lordowie praktycznie dostali plus 400 HP, więc to też nie jest tak do końca kolorowo, ale Grimgor nie jest ostatecznie najgorszym rozwiązaniem. Także no proszę bardzo, będzie Grimgor wreszcie. Jeden z ładniejszych modeli chyba w Warhammerze. Tak, oczywiście 3 razy artyleria, przy czym tak, jeden oddział to jest Doomdiver i dwa oddziały to są te głazociągi goblińskie, przy czym jeden jest z Regiments of Renown. Gramy w ogóle na tym obozie wargów i to lubię tą mapę w pewnym sensie. Tutaj oczywiście 3 oddziały czarnych orków schowane za tym występem, za tą przeszkodą terenową. 3 oddziały czarnych orków, a tutaj agresywnie w lesie 3 oddziały ohydnych tchórzy, 3 oddziały hobgoblinów, nocnych goblinów, no i jeden oddział skrzypiących łuczników, czyli tych, którzy rozdzierają pancerz. No i tu jeszcze chłopaki dzikich orków na dzikach jako wsparcie. Oni okrążają z prawej strony, ta armia cały czas stoi, ona prawdopodobnie jest niezauważona w tym momencie, no i koszmarny błąd już w tym momencie popełnia krasnolud, czyli mianowicie wchodzi do wody. Ta mapa jest masakrycznie masakryczna, jeżeli właśnie się wejdzie do tej wody. No ja patrzcie na ilość artylerii, jaki damage już w tym momencie sadzę właśnie z tych dział i znaczy z katapult i tak dalej. Problem jeszcze w tym, że przeciwnik widząc, może nie spojrzał na mapę, to prawda, no wziął działa ogniowe, które mają krótki zasięg, one są oczywiście w porządku, No dobra, przesadzam, są takie sobie. Aczkolwiek, no okej, mogą zadziałać w tym sensie, o to mi chodzi. Mogą gdzieś tam zadziałać. No moją artę, jak widzicie, masakrują całkiem przyzwoicie. Czarni orkowie, no jednak no, nie czują tego damage'a, ale no mają krótki zasięg, dlatego przeciwnik, widząc mapę, powinien wziąć zwykłe działa, bo no, ze względu na krótki zasięg musiał wejść do tej wody. No a już w tym momencie patrzcie na tą rzeźnię. Wojownicy z wielką bronią, jeden oddział zmasakrowany. Tutaj wojownicy z wielką bronią, oddział numer 2 też bardzo mocno obity, także no nie będą miały krasnale łatwego życia. Ja tymczasem oczywiście podchodzę tutaj czarnymi orkami. No jedna moja arta została w tym momencie zmasakrowana, także tutaj trzeba przyznać, te działa nieprzyjaciela podziałały całkiem nieźle. Szarża z mojej strony. Chyba tutaj za długo troszkę będę stał w tym kombacie i dostanę spory damage w odpowiedzi. Tak. Zdecydowanie zbyt późno uciekłem, no ale ogólnie już wyszedłem wszystkim z lasu, zaczynam tą armię okrążać na środku jeziora. Naprawdę bardzo zła pozycja. Kolejna szarża, tylko tym razem dzikusy na dzikach wpadają w zabójców. Oczywiście tym razem dobrze zrobiłem, od razu się wycofuję. No i powoli zaczynam ruszać gobasami. Tu na pierwszej linii oczywiście czarne orki ruszają do ataku. No ładunki wybuchowe troszeczkę zabolą, ale nie aż tak bardzo, nie mają na tyle przebicia pancerza. Odpalone ła. Tutaj też wpadam do ataku. Troszkę może w złym momencie odpaliłem to ła. Skrzypiący łucznicy, oni fajnie sobie tutaj poczynają. Grimgor już się władował tam w ogóle samotnie do walki. No i Grimgor kontra Ungrim. Oj, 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 się minęli w ogóle. No tu oczywiście jeszcze te płonące działa zadają całkiem spory damage. Tutaj ohydne tchórze radzą sobie nieźle z zabójcami. To trzeba przyznać, że poradzili sobie całkiem nieźle. Tutaj jeszcze jakieś takie szarże spontaniczne, że tak powiem, ale zasadniczo rzeźnia. Pierwsza linia pada, długobrodzi w tym momencie umierają. Tutaj drugi oddział też raczej za długo nie wystoi. Tutaj jeszcze wjeżdżam na plecy oczywiście, żeby pomóc tym czarnym orkom, bo im morale troszeczkę zaczęło siadać. No i właśnie kolejny oddział górników załamany. Grimgor sobie radzi świetnie, patrzcie na to. On oczywiście dostał ten swój item, który też mu zwiększa znacznie siłę broni. Atak, nie, atak zwarci i przebicie pancerza, okej. No i z Ungrimem radzi sobie 1 na 1 całkiem przyzwoicie. No to jest masakra, to jest totalna masakra na środku jeziora. Czarne orki się przebijają przez pierwszą linię, no już lecą w kierunku górników. Niewiele zostało przeciwnikowi. Tutaj jeszcze na plecach krasnoludy z wielką bronią. No ale przeciwnik ostatecznie podjął decyzję, że podda tą bitwę. No i nic dziwnego. No ogólnie krasnoludy mają ciężko w Warhammerze. Oczywiście w tych niższych ligach powiedzmy w lidze, na tym niższym poziomie one są w porządku, bo nie ma tam dużo kombinowania. Nie ma tam dużo kombinowania, nie ma magii, nie ma kawalerii, także no piechota, arta i tyle. I to tak jakby wszystko. Od czasu do czasu jakieś runy się używa i tyle. A tymczasem No właśnie krasnale mają ciężko na jakimś troszeczkę wyższym poziomie. No orkowie myślę, że ich kontrują na spokojnie. Tutaj wszystko miało przebicie pancerza. Praktycznie, nie wiem, chyba każdy oddział, nawet to tak. Doomdiver na pewno. Głazociągi też, cała reszta na pewno. Nie, no dobra. Skrzypiący łucznicy nie mają przebicia pancerza, oni mają jakieś rozdzieranie pancerza czy coś. Ale tutaj wszystko właśnie działało na pancerz. Jeszcze przeciwnik popełnił ten straszny błąd, że wziął te działa ogniowe, no, które może nie są takie złe, ale szczególnie no, obstawiony tak dużą ilością piechoty. Mogłyby coś podziałać, jeszcze był mistrz inżynier, no ale prawdopodobnie przeciwnik nie zerknął po prostu, jaka mapa jest grana. No i nie zdał sobie sprawy z tego, że będzie musiał wleźć do tej wody, do tego jeziora, żeby w ogóle znaleźć się w zasięgu. Także to na pewno mu <laughs> życia nie ułatwiło. Na pewno nie. No cóż, byłoby na tyle. Także przypominam jeszcze o turnieju. Wszyscy ci, którzy no, nie będą brali udziału, to zapraszam oczywiście na strumyk. Będziemy, no nie tyle, że grali w Warhammera, to jeszcze, ja nie wiem, czy będę grał w turnieju, czy będę go komentował, ale to zobaczymy. Będą prawdopodobnie 3 bitwy, no bo tak ćwierćfinały będą rozgrywane jednocześnie, więc wybiorę po prostu jedną grupę, którą będę oglądał. Później będą półfinały, to też jedną bitwę będę oglądał, no i finał oczywiście będzie też transmitowany. Także tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.